Dzień dobry, witamy serdecznie Państwa w cukierni Franczak, która znajduje się w Krakowie przy ulicy Chlebowej jeden. Założycielem firmy był Władysław Franczak, który pół wieku temu otworzył własną piekarnię i przez pięćdziesiąt już prawie lat tradycje rodzinne są kontynuowane, a firma rozrasta się. Na ten moment jest to i piekarnia, i ciastkarnia, a także cukiernia, w której dzisiaj jesteśmy. Naszym klientom oferujemy bardzo szeroki wachlarz produktów, od zwyczajnych bułeczek poprzez drożdżowe wypieki, drożdżóweczki, ciasta, ciasteczka, y, ciasta okazjonalne, ciasta świąteczne, torty. No i mamy perłę w koronie, czyli kremówkę wiedeńską, na którą serdecznie zapraszamy. Oprócz słodkości zapraszamy naszych klientów także na bardzo aromatyczne kawy. Parzymy kawy y, wszelkie, jakie tylko klienci mogą sobie zażyczyć. Może być kawa z cynamonem, może być kawa parzona z kardamonem. Od wczesnych tygodni jesiennych zapraszamy także na niezwykle gęstą i aromatyczną czekoladę, która kręci się właśnie tam. I parzymy herbatki, które możecie Państwo dostać tylko u nas, a mianowicie z cytrusami, gwiazdką anyżu, świeżym imbirem, goździkami i innymi dodatkami. Od pewnego czasu wprowadziliśmy kilka programów lojalnościowych, w tym między innymi kartę klubową na tort, gdzie za każde wydane trzydzieści złotych dostają Państwo parafkę, a po dziewięciu takich tort w prezencie. Przy współpracy z firmą Stamper stworzyliśmy specjalną aplikację dla naszych klientów, która obejmuje kawy oraz bon na pełny asortyment cukierni.